Więc manual. Zaczynamy.
Lecimy za juniorem.
Nie można ukryć. Yo! Po kamlotach.
Daj tam pan korbę, bo jest delikatny zjazd. Uuu, wiesz?
Hajtu! Wylądowaliśmy na single trackach pod Smrkiem. Jest tu zarąbiście, bo
Jest ponad sześćdziesiąt kilometrów tras.
które są naprawdę fajne, ciekawe, rezolutne, więc oglądajcie, bo będzie na pewno ciekawie. Do tego będziemy upalali nasze dusty, więc nie wiem jeszcze, co się wydarzy, ale na pewno będzie zarąbiście. No i co? Oczywiście sub social, wiecie o co chodzi, no i jedziemy z koksem.
Chwileczkę.
Trzeba dojechać do singli, ale normalnie nie będę jechał, nie? Więc manual. Chyba tu. <laughs> Przegapiłem.
A.
Ale co? Jazda. Zaczynamy. Oczywiście podjazd, aby potem mógł być zjazd. Pierwsze przeszkody. Uwaga, bo może być mokro i ślisko na dodatek na tej kładce. Ale na pewno fajny dodatek do trasy. Nie można ukryć.
Lecimy za juniorem. Uff, nice. Zjeżdżamy do lasku, kamyczki.
Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pani.
Jest coś, coś w dół. Pyk. Yo, po kamlotach. O, nawet wrapa zrobiłem. Mogę was uświadomić, że tutaj by się enduro przydało. Może nie na wjazdach, ale na zjazdach, czyli taki elektryczek enduro by był tu idealny. Okej, tu może być coś w dół. Jest trochę w dół. Ło. Trzeba uważać, bo ten żwirek tu jest śliski. Trzeba naprawdę uważać, bo łatwo się ślizgnąć. Pomiędzy drzewkami. O kurde. Kamienie. Dość sporo. Na szczęście nie są luźne, więc jeśli depniesz ostro na pedał, to się nie osuną. Uch, no i dojechaliśmy jakby do takiego punktu orientacyjnego, gdzie jest mapa. No i teraz tylko co? Najlepsze co może być, czyli podjazd. Jupi!
Ale co widzę, parę mostków, więc na pewno będzie ciekawie. Ja z Leonem mamy traile w sumie, M T B, i nam łatwiej jest niż tatą na enduro, no bo zawieszenie pod nimi pracuje, no i wychodzi z tego taka lekka kraksa. Ale jedziemy do góry. No i spotkaliśmy się, Leon, jak tam ci się jeździ?
Fajnie, tylko dużo podjazdów, ale potem będzie zabawa.
No bo trzeba pamiętać, że jak są podjazdy, to gdzieś muszą być też zjazdy, nie? Ale no jednak zima była, kondycja trochę gorsza, nie?
No. Daj tam pan korbę, bo jest delikatny zjazd. Uuu.
Uh.
Żyjesz?
Mm.
Wojtas se chłodzi rękę w wodzie.
Muszę ją sobie ochłodzić, wkładam do strumyka łapę.
Po małej kontuzji.
To tak, mam rozwiązanie problemu, odetniemy.
Nie. Muszę ją sobie ochłodzić, więc wkładam do strumyka łapę. O.
Tak.
Wuja mi wiąże bandaż.
Patrz na mnie, jak po wirażach z lustrem sam na sam.
Ła.
Popatrz. Dobrze, dobrze, że nie zdjąłeś tych ochraniaczy na kolana. Przed chwilą chciałeś zdjąć. Właśnie pięć minut temu mówiłem, zdejmuję ochraniacze. Ja mówię, nie, zostaw sobie.
Cały czas się czegoś uczę.
No i koniec zabawy właśnie w tym miejscu. Razem z Leonem się rozstajemy, no bo nie wiemy jeszcze co, o co chodzi z tą ręką, więc jedziemy do szpitala razem z tatą i zobaczymy, co nam wtedy powiedzą.
Powodzenia, Junior, i zdrowia.
Dzięki wielkie. No i chłopacy pojechali dalej trasą, a my zjeżdżamy jakąś taką drogą na dół, a potem trzeba będzie pokonać jeszcze trochę dystansu pod górkę i do auta, a następnie do szpitala, gdzie się wszystko okaże. Również wam, was tam zabiorę i zobaczymy, co nam powiedzą. No w ogóle lipa, że to jest prawa ręka, a ja za dwa tygodnie, nie wiem kiedy w sumie to oglądacie, ale piszę egzaminy ósmych klas. <laughs> I teraz jak ja napiszę?
A few moments later.
Ła. Gdzieś tu jesteśmy, chyba tu na tych strzałkach, więc trzeba przejechać gdzieś tutaj, więc co? Jedziemy.
A teraz asfalcikiem <laughs> wygodnie do auta. Ach, no cóż, taki los.
One eternity later.
Tata kiedyś jak tu był, też akurat nie przez wypadek, ale wjeżdżali tam ulicą do góry na parking i ponoć tata na tym właśnie zakręcie już sobie odpuścił. Powiedział, że to pieprzy i prowadzi dalej <laughs> rower. Koniec, kropka. <laughs> Ale ja się tak łatwo nie poddam. Jadę dalej. No nie jest łatwy ten podjazd. Nie jest on krótki na pewno. Ojciec trochę odpuścił, ale się nie poddaje. Uff, dobra, jesteśmy na parkingu. Teraz tylko zapakujemy się do auta i jazda do szpitala.
Six hours later.
No i wsiedliśmy już do samochodu, zjedliśmy obiad i jak widzicie na razie ręki nie mam w żadnym gipsie ani nic, bo jeszcze nie wiem, co z nią jest. Więc udajemy się do Poznania, tam już opuszczam Leona, wsiadam do samochodu razem z mamą i jedziemy do szpitala i wtedy zobaczymy, co nam lekarz lub lekarka powie. O, siemanko, teraz z telefonu, już jak widzicie, dojechałem do domu, przebrałem się. No i teraz lecę do szpitala, zobaczyć, co z tą ręką. Jakoś nie jest mocno spuchnięta, więc mam nadzieję, że nie jest złamana, ale yy, no mam takie obawy, więc co, idziemy do szpitala, raczej mi nie pozwolą tam nagrywać, e, więc co, widzimy się już po wyjściu ze szpitala. No i <laughs> trzymajcie za mnie kciuki, żebym nie miał złamanej rączki. Do zobaczenia. Miałem już zdjęcia rentgenowskie i jeszcze nie wiem, czy jest ręka złamana, czy nie. Byłem, jestem, jesteśmy już tutaj od dwóch godzin. Jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści, czterdzieści i teraz idę i zaraz wam zdam relację, czy połamana, czy nie. No i co, ja już wszedłem do gipsowni i <laughs> mam niestety, ale gipsik, ponieważ jest małe, ale to małe dosłownie złamanie, więc masakra moim zdaniem. Ale patrzcie, mam tylko taki kawałek za nadgarstek i do paluszków gipsik, więc moim zdaniem jest w miarę git. Za tydzień kontrola. No i niestety, ale chwila przerwy na sporty. Idealnie zacząłem sezon. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i trzymajcie się. Nara.